Głodni goście na imprezie? Wow! Robi się niebezpiecznie. Pyszny deser wisi chyba na włosku. Ale zanim zmoczycie się ze strachu, zróbcie tak. Weźcie patyczki do lodów i podzielcie deser na równe części. Byle szybko. Teraz nóż. I kroimy. Kierujcie się patyczkami. Nam wyjdzie osiem porcji. Zapraszam. A? Żarełko, ludzie! Ja też chcę. Sprytne, co? I wszyscy przeżyli.
Zrobiłaś świetną imprezę. Powinnaś zajmować się tym na co dzień. Tak myślisz? O nie! Wylany napój! Co za katastrofa! O, ale to będzie klejące. Nie martw się, ja posprzątam. Chwila! Już wiem, co zrobię. Ach! Ten arbuz stanie się królem imprezy. Macie pod ręką wielkiego arbuza? Postawcie go i ostrożnie wyciągnijcie miąższ, a następnie włóżcie do dziurki kranik i skierujcie go do dołu. A teraz wlejcie do środka ulubiony napój. Zmieszczą się aż dwa litry. Ekstra! Gotowe! Wyglądacie na spragnionych. Trzeba napełnić wasze szklanki. Ja pierwsza. Po co komu butelki, skoro mamy owoce? Są praktyczne i pięknie wyglądają. Starczy dla każdego. Wypijmy za arbuzy.
W lecie można się rozpieszczać. Masz ochotę? Lody już podaję. Wygląda smacznie.
Eee, o, te babeczki muszą być przepyszne. Szkoda tylko, że w lecie wszystko robi się błyskawicznie ciepłe. Oj, lód ci się topi. Ach, przykro mi. Czekaj, mam świetny pomysł. Weźcie foremkę od mafinki, nożyk i natnijcie w ten sposób. Obróćcie do góry nogami. Przełóżcie przez nią patyczek. I nic już nie pocieknie. Później mi podziękujesz. Wow, jak ty na to wpadłaś? Mam znacznie więcej pomysłów.
Hej, nie wierzę, że to już koniec. Muszę wydobyć wszystkie resztki. Ale w środku już nic nie ma. Ech, to moje uzależnienie od czekolady. Po prostu ją kocham. Czy to jakiś żart? Przypadkiem wszystko zjadłam. Chyba teraz przyda się moja sztuczka. Najpierw nalejcie do słoika trochę mleka, a później dobrze wymieszajcie. Oto spienione mleko czekoladowe. Wlejcie miksturę do foremek. Kiedy będą pełne, nałóżcie pokrywki. I włóżcie wszystko do zamrażarki. Zobaczmy, jak wyszło. Ale super! Jeszcze ostatni krok. Tak jest, ewidentnie brakuje posypki. Spójrz, jakie kolorowe. To dla ciebie, Sofia. A ja już prawie wyrzuciłam ten słoik. Dobra robota, Emma.
Dobra, przekąski przygotowane. Spadaj, to nowe buty. Mam wrażenie, że na dworze jest pięćdziesiąt stopni. Siema, Lily. Hej, Steven. Gorąco, co? Umieram tu. Spokojnie, orzeźwienie jest w drodze. Mam zimną kolę. I wciąż jest schłodzona. Eee, no dalej. Otwórz się. Czemu oni je wciąż produkują? Nie księżniczkuj. Masz otwieracz? Nie, ale mam mięśnie. Albo i nie. Ej, mogę pożyczyć pedał? Szybkim ruchem otwieramy butelkę, widzisz? Wow, ale jestem spragniony. Też spróbuję.
Kto by pomyślał, że rower jest taki wielofunkcyjny? I pac! Łatwizna.
Ach, ale dzisiaj ładnie. To będzie wspaniały dzień. Odpocznę sobie, opalę się i poczytam książkę. Ojej, robi się tu naprawdę gorąco. Selfie i przekąski. Uch, ale upał. Mam teraz ochotę na coś słodkiego. O nie, cała się roztopiła. O, a Sprite jest gorący jak herbata. Ech, myślałem, że to będzie udany dzień, ale może uda mi się go naprawić. Okej, wezmę ten pojemnik i wyłożę go folią. Ale nie byle jaką. To folia izolacyjna utrzymuje ciepło i zimno też. Dobra, pojemnik gotowy. Teraz pora na gąbkę. Włożyłem ją do woreczka i wlewam do niego wodę. Zamykam i wkładam do zamrażarki. Teraz trzeba trochę poczekać. Gotowe! Włożę ją do pojemnika razem z innymi. Ciekawa ta książka. Ale wciąż jest upał. Muszę się napić. Ach, co za orzeźwienie! Jestem genialny! Och, moje ulubione lody! Podwójna porcja to jest to! Mmm, doskonałe! A z ciasteczkami będą jeszcze lepsze! O tak, uwielbiam taką posypkę. Czekolada pasuje do truskawek, prawda? Trzeba to zweryfikować. Mogę trochę? Proszę. Uch, ale z ciebie sknera. Przynajmniej mamy mleko. Chociaż coś. Chwileczkę. Mam najlepszy pomysł na świecie. Zaraz wracam. Rozgniatamy. Chcemy zrobić okruszki. A teraz chwytamy za nożyczki i odcinamy brzeg opakowania. Zobaczcie, jak pięknie pokruszone. Tyle wystarczy. A teraz czas na zabawę. Po prostu wlejcie trochę mleka do torebek. A później włóżcie do środka patyczek. Do każdego po jednym. Uwielbiam mleko. Abracadabra. Czary mary.
Widzicie? Już zamrożone. O, już zjadłaś lody? Na szczęście ja mam ich mnóstwo. Moje własne lody Oreo. Mmm, ale pyszne. O, całe roztopione. Wow! Coś cię tu zaciekawiło, co? Nie, czekaj, proszę!
W końcu piątek. Skąd masz lody? Serio, Bella? Chciałam tylko spróbować. Lubicie lody i ciasteczka? To weźcie ostry nóż i odetnijcie górę opakowania. W ten sposób otrzymacie plaster lodów na lodową kanapkę. Ktoś zamawiał te pyszności? Chodź tu, słodziaku. Mmm, idealna. To na razie. Smaczny ten sok. A! Hej, Wiki! Ale mi się pić chce. Nalejesz mi trochę soku? Chyba wypiłam wszystko. Sorry, Wiki, nic już nie ma. Ale tak okropnie mnie suszy. Przykro mi. Jabłka? Czekaj, zaraz to załatwię. Daj mi tylko chwilę, okej? Najpierw włóżcie jabłka do zamrażarki. Aha. Cierpliwości. Zajmij się sobą, dobra? Później mi podziękuję. I czekamy. Z muzyką szybciej zleci. Giń, panie jabłuszko, już czas. I jak tam? Tak, zamarznięte. Kiedy się rozmrożą, zobaczycie, że są bardziej miękkie. Czyli można wyciskać sok. Gołymi rękami. Patrzcie na te pyszności. Nie ma to jak świeży sok jabłkowy. Będzie jej smakować. Zdrówko! O wow, Bella! Wygląda pysznie. Uwielbiam świeży sok. Ale intensywnie orzeźwia. Już nigdy nie kupię soku w sklepie.